Życie staje się lekkie, jeśli poznasz proste i dobre z natury metody, które pomagają ciału szybciej się regenerować. Terapie proste i dobre z natury przebiegają w zgodzie z funkcjonowaniem ciała człowieka, w zgodzie z jego fizjologią i naturalnymi procesami. I właśnie dlatego wybieram takie metody, które są dla ciała wręcz oczywiste i naturalne, w naturalny sposób wspierają jego pracę. Właśnie taka jest refleksologia terapeutyczna. Ja lubię upraszczać sobie życie, dlatego propaguję podejście skoncentrowane na rozwiązaniach. Co to właściwie znaczy? Działamy szybko, bo myślimy rozwiązaniami. W trakcie refleksologii staramy się jak najszybciej wyłapać powód, dlaczego ciało się rozregulowało, a następnie działamy sukcesywnie, krok po kroku, zgodnie z fizjologią ciała człowieka. To właśnie dlatego efekty przychodzą tak szybko, czasami tak szybko, że zaskakują nawet mnie.